Ciężko będzie to pokazać, ale jakoś może. Siema, tutaj Łukasz Łuki Woźniak.
I Przemek, Przemo, Przemek.
W dzisiejszym odcinku videocastu mówimy o grze Szalone Wózki, czyli Crazy Karts, czyli nowa gra, no taka imprezowo-rodzinna bym powiedział, jeśli chodzi o kategorię, od wydawnictwa Portal. Ehm, bardzo ładnie wydana gra. Jest to gra dla, uwaga, trzech do ośmiu graczy, która trwa czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut według pudełka. No i teraz zobaczcie, co mamy w środku. W środku mamy mm, różne rzeczy i gra jest grą wyścigową, w której gramy w parach. Więc pierwsza informacja jest taka. Jeśli macie nieparzystą liczbę graczy, to jeden gracz będzie sam, będzie samotnym wilkiem i samotny wilk co rundę... U, to jest jakiś żarcik. Szybciej, szybciej, mamy zadanie do wykonania. U, to jest z osadników.
Uff.
Samotny wilk ma normalnie zestaw kart, tak jak wszyscy, ale też co rundę losuje jedną e, awarię i jedno usprawnienie, czyli coś ma popsute, a coś ma naprawione.
Mhm.
Więc to jest samotny wilk. Dzielimy się na zespoły, więc my nie zagramy, bo musimy być w parach. No ale pokażę wam, jak to działa. Mamy planszę i gra jest podzielona na dwa etapy. Na odwrót planszę rozłożyłeś, bo to powinno być tak, to powinno być tak.
Tak?
W sensie, że widzisz, że one nie pasują do siebie te kafelki. Czy ty tego nie widzisz?
No, nie widzę tego.
Tak, o, patrz teraz.
Aha.
Dobra, no i teraz tak. Ścigamy się. Gra jest podzielona na dwa etapy. Pierwszy etap to są kwalifikacje i mamy planszę złożoną z planszy podstawowej dwóch kolejnych. Potem budujemy planszę o jeden dłuższą. W kwalifikacjach walczymy o usprawnienia, a później się ścigamy. Zasadniczo obie te części wyglądają podobnie. Na polach oznaczonych zniszczeniem kładziemy takie kafle i one są dwustronne. Z jednej strony to są kamienie uniwersalne, z drugiej strony po prostu różne em, konkretne e, przeszkody. Mamy wózki, jesteśmy w parach i teraz o co chodzi? Chodzi o to, że w parach mamy różne akcje. E, Przemo ma pięć akcji, ja mam pięć akcji, one są różne. W wariancie podstawowym nie używamy specjalnej cechy, ale możemy potasować i dać specjalną cechę. Na przykład mam akcję Dzida. E, więc to od razu powiem, że to jest ciekawe, żeby sprawić, że gra jest bardziej, bardziej różnorodna. Każdy ma swój zestaw, ja kontroluję prędkość, Przemo energię. I tak naprawdę chyba pokażę wam w praktyce, jak to działa, bo to jest banalne.
Mhm, mhm.
Na początku rundy dobieramy tyle kart, ile mamy tutaj zaznaczone na naszej planszy. Mamy prędkość zero, więc mamy dużą kontrolę nad sytuacją. Dobieramy wszystkie sześć kart. Nasze karty mają wartości jeden, dwa i trzy. I teraz w sekrecie przed sobą układamy je yy, na naszych planszach. Układamy je od...
Ty zaczniesz, tak?
Yy, nie, no kolejność jest taka, jak tu mamy zaznaczone numerami.
A, okej. Okej.
Teraz tak, gdy to zrobiliśmy, wszystkie drużyny i siedzimy w parach na przykład naprzeciwko siebie, odkrywają karty. Pierwsze, co sprawdzamy, to inicjatywa. Kto dał najwięcej na inicjatywę, rozpoczyna. W przypadku remisu rozpoczyna ten, kto jest bardziej z tyłu. I to jest bardzo ważne, bo czasami możemy coś komuś przeszkodzić.
W przypadku wciąż remisu?
To wtedy kamień, papier, czyli jak jest to i to, i to remisujemy, to wtedy kamień, papier.
O, okej. I to jest w zasadach?
Tak.
Hmm.
Następnie druga, robimy akcję na zmianę. jeden, dwa, trzy, cztery. Druga rzecz to jest akcja specjalna. My mamy akcję taran. Prawda? Płacę, bierzemy obrażenie i mamy już akcję taran. I y, zasadniczo ja zagrałem to tak tylko przykładowo, nie użyjemy chyba jej.
Mhm.
Teraz mamy akcję trzecią, doładowania. Nie mamy żadnych doładowań, więc jeszcze nic nie robimy. Czwarte nie mamy. I teraz piąta, hamulec.
Nie hamuję.
I szósta, przyspieszenie, przyspieszamy o dwa. Po tej akcji ruszamy się. Ruszamy się o tyle do przodu, ile, jaką mamy prędkość. Jeżeli wjedziemy na przeszkodę, to ją rozpatrujemy. Jak wpadniemy na kogoś, to też jest wypadek. Jak wypadniemy poza planszę, też jest wypadek. Następnie jest skręt. Żebyśmy skręcili, musimy mieć co najmniej tutaj tyle, ile jest prędkość. Więc tutaj Przemo musiał domyślić się, że dam dwa. Prawda? E, skręcamy o jeden, rozumiem, że tutaj skręcamy.
Mhm.
Potem jest akcja osiem, czyli strzał. Dają cztery, mamy zasięgu cztery, strzelamy w przeciwnika, losujemy kartę i oni dostają działo boom. Połóż tę kartę na akcji strzał trafionego zespołu. Koszt tej akcji zwiększony jest o dwa. Boom. Zepsuliśmy im działo, ich działo jest boom.
Mhm. Ich działo nie działa po prostu.
I, dokładnie. I teraz akcja dziewiąta to jest energia. Dostajemy jej sześć. Akcja dziesiąta to naprawa, gdzie naprawiamy e, zniszczenie. Mamy cztery zespoły maksymalnie i różnica między zespołami to jest akcja specjalna. E, no tam grafiki, ale jakby akcja specjalna, mamy te wszystkie żetony, no i są te żetony do wypchnięcia dodatkowe, których można użyć, jeżeli gramy po raz kolejny, jako ciekawostkę.
Mhm.
Jeśli wjedziemy na to pole, dobieramy żeton specjalny i wtedy możemy ich używać tutaj. Jak wejdziemy na przeszkodę, to ją rozpatrujemy. Przeszkody zazwyczaj nam nie dają obrażenia, dają nam spadek prędkości, czasami zabierają nam energię. Jak tutaj dojdziemy do dychy, to wracamy do zera i bierzemy żeton. I kto pierwszy dojedzie tutaj, to kończymy kwalifikację, dobieramy żetony specjalne. Potem w ostatecznym wyścigu, kto dojedzie pierwszy, wygrywa. A więc wyścig, po prostu wyścig.
Mhm.
Prawda? Wyścig, w którym kluczowe jest to, że ścigamy się w parach. Ścigając się w parach, musimy domyślić się, co on zrobi. Nie możemy oczywiście sobie mówić i z tego mogą wynikać jakieś tam śmiesznostki albo różnice w tym, jaki mamy plan, tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
To jest główny myk tej gry.
Mhm.
Przemo, jak ci się podobają szalone wózki? Albo inaczej, co ci się podoba, a co ci się nie podoba?
No, niestety więcej rzeczy mi się nie podoba w tej grze. Zastanawiam się, czy coś mi się podoba. W sensie, no podoba mi się chyba to, że um, podoba mi się to, że gramy w parach i na przemiennie są jakieś akcje i ostatecznie wciąż, moim zdaniem, to nie działa jakoś super idealnie, ale to jest ciekawe rozwiązanie takiej półkooperacyjnej, pół niekooperacyjnej gry.
Tak. Mhm.
Lekkiej.
Tak, pomysł moim zdaniem w tej grze jest naprawdę spoko.
Mhm.
Chociaż tak sobie teraz pomyślałem, że fajnie może by było faktycznie, jakby to lepiej działało, jeśli chodzi o temat, jakby to był na przykład sklep i byśmy się odbijali, wiesz, wózkami sklepowymi od różnych miejsc w sklepie, na przykład nabiału.
Wydanie tej, wydanie tej, <laughs> wyda, odbijamy się od nabiału. Wydanie tej gry jest ładne, ale rzeczywiście nie jest ona tematyczna. Nie wiem, czy sklep to jest lepszy pomysł, ale nie, w sensie,
Tak. Bardziej pasuje do wózków po prostu. A czy wózki w ogóle pasują do siebie?
no w sensie to są, to są elfy i krasnoludy i te, i mumia i gobliny chyba, tak. No więc jakby to jest taki, no powiedziałbym trochę taki, gene, jak to się mówi, taki klimat fantasy, taki generic, czyli taki be, bezpłciowy trochę, po prostu fantasy.
Nie, coś, coś... No. No nie czuć tego w ogóle, że gramy jakimiś postaciami.
Tak.
Bardziej po prostu jesteśmy w parach i tyle. No i chodzi o to, że jakby ta gra naprawdę nie porywa.
Mhm.
Ja, ja, ja jakby y, ba- bardzo szanuję wydawców i y, cieszę się, że są.
Mhm. Mhm.
I nie chciałbym ich obrazić, ale ta gra naprawdę wydaje mi się, że szału nie robi.
Mhm.
To jest gra, która po prostu robisz coś i to nie wprawia w żadne zakłopotanie, zamyślenie, ekscytację.
Mhm.
To można było oglądać równocześnie jakiś serial i grać w tą grę i naprawdę bez szkody na wykonywaniu ruchów.
Mhm.
No bo co? No bo zasadniczo to nie jest jakiś wielki szał, żeby obliczyć to, że za chwilę w coś wpadniemy albo coś, to hamowanie, przyspieszanie, naprawianie, to wszystko, rozumiem, pomysł mógłby być ciekawy, ale to nie, to nie jest jakieś coś, co, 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 czego nie da się obliczyć, co sprawia jakąś trudność w tej grze, co jest w ogóle do zrobienia.
Mhm. Mhm.
No to jest po prostu...
Znaczy ja powiem tak, że zasadniczo to nie jest zawsze oczywiste, co zrobi drużyna. To nie jest oczywiste, yy, więc jest trochę niepewności, co da mój partner.
Mhm.
Ale w większości sprowadza się to do tego, czy A, on rzeczywiście kapnął się, jakie jest jedyne właściwe wyjście, albo B, są dwa sensowne wyjścia w tej sytuacji i pytanie, czy wybierzemy to samo.
Tak. Mhm.
Prawda? Bo, no bo do tego się to sprowadza i do, do tak niewielkich różnic, nie?
Mhm.
Mhm. Czasami możemy tak zagrać trochę, na przykład jak ja teraz, już nic nie miałem, więc dałem cztery do strzału, więc gdzie byśmy nie pojechali, czego byśmy nie zrobili, to mm, i tak trafię z górką.
Mhm. Mhm.
No i jest tutaj trochę decyzja między tym, ile kart bierzemy, jak wszystkim manipulujemy. Ale też drugi problem, jaki ja mam z tą grą, jest taki, że chyba opłaca się strategia jechać na dzika, wpadać w kamienie, naprawić się trochę i jechać dalej na dzika.
Mhm. Tak. Mhm.
No bo do tego się to trochę sprowadza.
Po prostu na, prosto, jak najszybciej do celu.
Tak, jak najszybciej prosto, boom, dostajemy obrażenia, spada nam prędkość, ok, ale naprawimy się zaraz, ale weźmiemy sześć kart w następnej rundzie i tak naprawdę wtedy łatwo jest skręcić, no bo co?
No. Mhm. Mhm. Mm. W sensie ja naprawdę się nie boję tych skał, nie? W sensie to jest po prostu, no jak jest po drodze, to jedziemy przez te skały, bo to nie jest big deal.
A więc ostatecznie yy, są tutaj fajne rozwiązania, Są tutaj fajne pomysły, mogą być tutaj emocje, jeżeli w waszej grupie ten styl gry się przyjmie. Czyli gramy razem i to jest to, to fajne, ten, ta fajna rzecz, że gramy razem, prawda?
Mhm, mhm.
Oprócz tego nie widzę tutaj niczego fajnego.
Może z dziećmi by się fajnie grało, jakby się trochę podjarały, jakby tym.
Tak, troszeczkę tak. Myślę, że z młodszymi graczami ogólnie, jeżeli gry są banalne, to się przyjemnie gra, ale też z drugiej strony no, chodzi o to, żeby też starsi mieli też w ten fan, nie?
Tylko, no... Tak. Tak, a ostatecznie młodsi nie skumaliby niektórych, myślę, rzeczy tutaj z tymi skalami, wymianą i tak dalej, więc ona nie jest też aż tak dedykowana pod dzieci, żeby wszystko...
Tak, tak, bo to nie jest... Tak. No tak, to jest bardziej właśnie tak jak mówię, rodzinno-imprezowa, na imprezę za długie rozstawianie i za duży chaos. Dla rodzin w konkretnym, czy tam dla luźnego spotkania przy planszy, w konkretnym scenariuszu czterech, sześciu graczy, trochę się pościgamy, może być fajnie, prawda?
Mhm.
Ten chaos może być dla was fajny. U nas on taki jest, no, że okej, że trochę jesteśmy wkurzeni, trochę się emocjonujemy, ale ostatecznie <laughs> trochę tak.
A trochę czekamy, w co za chwilę zagramy.
Szalone Wózki od wydawnictwa Portal. W skali od jeden do pięciu, jak oceniasz to, Przemo?
A przypomnij mi skalę.
Słaba, średnia, dobra, bardzo dobra, świetna. Ja co chwilę to przypominam.
Dwójka to jest co?
Średnia. A jedynka to jest słaba. Słaba albo średnia. Przemo się boi, ale chcę dać jeden.
Jeden.
A ja daję dwa. To znaczy nie jest to gra, ja tak sobie porównuję w głowie, nie jest to mocna dwójka, to znaczy nie jest to, nie jest to taka średnia gra, że mogę do niej usiąść, ale z drugiej strony nie miałbym wielkich oporów, żeby to wyciągnąć i pograć, bo to jest po prostu na tyle proste i dynamiczne, że byłbym w stanie sobie usiąść i po prostu popykać.
Tak? Mhm.
Nie?
No ale ja bym już raczej chyba tego nie wyciągnął na stół.
Mając alternatywę lepszych gier, zawsze warto brać lepsze, ale bardziej chodzi o to, że może.
Tak. No, więc tak. No ja rozumiem.
Tak czy siak, szalone wózki widzicie, co widzicie.
Mhm.
Na koniec pudełko pełne pomysłów, czyli wasz pomysł
Pudełko wezmę z głębi.
na zakończenie odcinka.
Dobra. Autor K osiem.
Kate.
Kate?
Tak.
Kasia. Odgadujemy tytuł fil- filmu, albo to jest literówka, zadając pytanie tak lub nie.
Filmu. O, mi się to podoba. Wrzucam to z powrotem, żeby to jeszcze kiedyś było. No to pomyśl sobie tytuł filmu. Jakiś.
Poczekaj. Poczekaj, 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 poczekaj. Um, Okej.
No ja teraz zadaję pytanie, ty możesz mówić tak lub nie.
Okej.
Czy widziałeś ten film w tym roku?
Nie.
Czy to jest... Yy... Okej. Czy to jest film akcji?
Mm, nie.
Czy to jest jeden z twoich ulubionych filmów?
Nie.
Czy to jest film, którego nie lubisz?
Tak.
Czy to jest film animowany?
Nie.
Czy to jest stary film?
Tak.
Kurde. Czy to jest film hollywoodzki?
A może powiedzieć nie wiem?
Można powiedzieć, nie wiem. A czy jest polski?
Nie wiem. Nie.
A czy nie wiesz? O cholera, wymyślić coś trudnego, nie?
Nie, po prostu pierwsze co mi weszło.
Czy jakiś film.
Nie podobał ci się, powiedziałeś.
Eee, tak.
Czy grał w tym filmie jakiś główny aktor?
Nie wiem.
Ty, czy widziałeś ten film?
Nie.
Nie?
Nie.
No to jak ty możesz odpowiedzieć na pytania o, fi- o filmie?
Mogę.
No dobra, jaki to jest tytuł filmu? No nie zgadniemy.
Śmierć w Wenecji.
O matka jedyna.
No możesz powiedzieć, że to raczej jest kiepski film, ale nie oglądałeś go, nie?
O ludzie, dobra.
I nie wiem, kto tam grał.
Następnym razem doprecyzujemy.
Boom!
Wygrałeś, Przemo, oszukując.